Podobnie jak większość osób w Studni O, jestem absolwentką polonistyki na Uniwersytecie Warszawskim. Ta polonistyka w okresie, kiedy tam studiowaliśmy, miała takie szczególne połączenie ze specjalizacją animacja kultury w ówczesnej Katedrze Kultury. Dzisiaj to jest oddzielny instytut. I w ramach specjalizacji animacja kultury jeździliśmy w różne miejsca. Do Odin Teatret, Ośrodka Pogranicze, do Gardzienic i różne jeszcze inne dziwne okoliczności. I wracaliśmy stamtąd do Warszawy z bardzo mocnym pragnieniem robienia czegoś. Nie było to jakoś specjalnie określone, więc mnóstwo czasu spędzaliśmy na takim treningu autodydaktycznym, w różnych formach teatralnych, o których trudno właściwie wtedy było powiedzieć, do czego one prowadzą. I w pewnym momencie zaczęła z nami pracować Angela Ottone, taka włoska aktorka i reżyserka, która była wtedy, to był jakiś 95 rok, na studiach w Polsce. I ona przyniosła ideę opowiadania. Pamiętam, że mnie się to bardzo podobało, taki pomysł na to, że opowiadanie jest swoistym sposobem obchodzenia się z literaturą. Czymś, co nie jest badaniem literatury, ale też czymś, co nie jest pisaniem literatury. Nie jest zagrożone smutkiem wieczorów autorskich, tylko czymś, co wypływa z miłości do literatury, no, z którą się przychodzi na studia polonistyczne czasem, a obiecuje jakąś intensywność spotkania. Nikt z nas nie wiedział wtedy, o co chodzi z tym opowiadaniem. Nikt z nas kilkanaście lat temu nie miał pojęcia, że opowiadanie to jest nie tylko taka sztuka tradycyjna, należąca jakby do porządku życia społeczności tradycyjnych, ale jest to także pewien ruch artystyczny czy animacyjny, który w różnych krajach Europy Zachodniej ma już swoją tradycję kilkunasto- czy kilkudziesięcioletnią. Rozmaite te konteksty z czasem odkryłam, odkryliśmy, ale sam pomysł na to, że opowiadanie jest jakąś formą kontaktu z literaturą, czy jest czymś, co wyrasta właśnie z miłości do książek, do czytania, do obchodzenia się z tekstem, do szukania w tekście tego, co jest pozatekstowe, psychofizyczne. Wtedy bardzo mi się podobał i podoba mi się do dziś.